Dzień dobry, nazywam się Jan Szczepański, jestem fizjoterapeutą. W swojej pracy wykorzystuję terapię manualną, którą łączę z ćwiczeniami oraz edukacją dotyczącą aktywności. Dolegliwości bólowe podczas pracy siedzącej związane są zazwyczaj ze spędzaniem dużej ilości czasu w bezruchu. Spróbuj co dwadzieścia trzydzieści minut wykonać kilka z ćwiczeń, które zaraz pokażemy. Jeżeli podczas nieprzerwanej, kilkugodzinnej pracy przy komputerze zaczynasz odczuwać dyskomfort na poziomie odcinka szyjnego kręgosłupa i karku, spróbuj rozruszać szyję. Wykonaj kilka do kilkunastu ruchów zgięcia i wyprostu, czyli ruchu do przodu i do tyłu, skłonu bocznego, czyli ruch uchem w kierunku barku i rotacji, czyli ruch jak przy odwracaniu się za siebie. Spróbuj wykonać to ćwiczenie co dwadzieścia trzydzieści minut, nawet w trakcie pracy. Kolejnym ćwiczeniem, które warto wykonać, jeżeli odczuwasz dyskomfort na poziomie odcinka szyjnego, karku i łopatek, jest krążenie łopatek. Chwyć się za łopatki i wykonaj naprzemienne krążenia do przodu, do tyłu. Możesz wykonać również ruch krążenia na boki, nie ruszając kręgosłupem. Jeżeli zaczynasz odczuwać dyskomfort na poziomie karku oraz ramion, wykonaj podciągnięcie ramion do góry. Unieś dosyć mocno ramiona do góry i przytrzymaj przez około dziesięć sekund. Następnie rozluźnij i zwieź luźno ręce wzdłuż tułowia. Wykonaj trzy cztery powtórzenia. Jeżeli odczuwasz dyskomfort na poziomie odcinka szyjnego, karku, ramion i górnego odcinka piersiowego, spróbuj wykonać kilka wdechów z tak zwaną retrakcją, czyli ruchem, podczas którego ustawiamy głowę nad odcinkiem piersiowym kręgosłupa. Spróbuj podczas głębokiego wdechu wykonać ruch, w którym cofasz szyję i wydłużasz kręgosłup. Wykonaj trzy cztery powtórzenia. Jeżeli odczuwasz dolegliwości na poziomie odcinka piersiowego kręgosłupa, wykonaj rotację z rękami na karku. Zapleć dłonie na karku i wykonaj ruch rotacji, czyli taki jak przy odwracaniu się za siebie. Wybierz pełen zakres ruchu. Utrzymaj tą pozycję przez kilkanaście sekund, następnie weź głęboki wdech i na wydech spróbuj pogłębić.
Wykonaj to trzy cztery razy na każdą stronę. Jeżeli odczuwasz dyskomfort na poziomie odcinka piersiowego i lędźwiowego kręgosłupa, wykonaj skłon boczny tułowia z ręką na karku. Połóż dłoń na karku i wykonaj skłon boczny tułowia. Utrzymaj tą pozycję przez około trzydzieści czterdzieści sekund. Zrób to ćwiczenie na obie strony. Możesz dodatkowo chwycić się drugą ręką za łokieć i pogłębić rozciąganie. Wykonaj trzy cztery powtórzenia na każdą stronę. Jeżeli odczuwasz dolegliwości bólowe na poziomie odcinka piersiowego, karku lub między łopatkami, spróbuj wykonać rozciąganie klatki piersiowej w drzwiach. Oprzyj przedramiona o framugę drzwi, wystaw jedną nogę do przodu i wypchnij klatkę piersiową. Poczujesz rozciąganie z przodu klatki piersiowej. Utrzymaj tą pozycję przez minimum trzydzieści czterdzieści sekund. Możesz również spróbować zmienić ustawienie ramion, podnosząc je wyżej. Wykonaj to ćwiczenie trzy cztery razy, zmieniając nogi. Jeżeli po całym dniu pracy przy biurku odczuwasz uczucie sztywności, napięcia lub dolegliwości bólowych na poziomie odcinka piersiowego kręgosłupa, połóż się na twardym podłożu. Może to być dywan lub cienka mata. Zapleć dłonie na karku. Złącz łokcie i głębiej oddychaj. Możesz również pod odcinek piersiowy kręgosłupa podłożyć zwinięty cienki ręcznik albo poduszkę. Jest to świetne ćwiczenie do wykonania po całym dniu pracy, po powrocie do domu. Odpoczywaj w tej pozycji około pięć do dziesięciu minut. Jeżeli odczuwasz dolegliwości bólowe na poziomie odcinka lędźwiowego kręgosłupa albo bioder, wykonaj rozciąganie biodra na krześle. Usiądź na krawędzi krzesła, załóż nogę na nogę i wykonaj opad do przodu z prostymi plecami, aż poczujesz rozciąganie na poziomie biodra i pośladka. Utrzymaj tą pozycję przez około trzydzieści czterdzieści sekund. Wykonaj to ćwiczenie po trzy cztery razy na obie nogi. Wykorzystaj na nie krótką przerwę w pracy lub wykonaj je w jej trakcie. Jeżeli chcesz utrwalić zakres ruchomości w biodrach lub rozruszać się po długim bezruchu, wykonaj opady na krześle. Usiądź na krawędzi krzesła, rozsuń delikatnie nogi i wykonaj kilka opadów do przodu. Za na przykład piątym razem możesz wstać.
Spróbuj wykonać to ćwiczenie za każdym razem, kiedy wstajesz w trakcie pracy. Jeżeli odczuwasz sztywność, dyskomfort lub ból w odcinku lędźwiowym kręgosłupa po długotrwałym siedzeniu przy komputerze, spróbuj wykonać bujanie miednicą. Usiądź na krawędzi krzesła, postaw stopy na podłożu, wyprostuj się i wykonuj miednicą ruchy do przodu i do tyłu. Podczas tego ćwiczenia staraj się nie ruszać górną częścią tułowia. Wykonuj to ćwiczenie podczas krótkiej przerwy w pracy. Jeżeli odczuwasz dyskomfort lub sztywność na poziomie któregokolwiek z odcinków kręgosłupa, wykonaj rotację na krześle. Usiądź na krawędzi krzesła, rozstaw szeroko nogi i chwyć się za łopatki. Wykonaj rotację wzdłuż osi kręgosłupa, wybierając zakres aż do kości krzyżowej. Trzymaj tą pozycję przez kilkanaście sekund, następnie weź głęboki wdech i na wydech spróbuj pogłębić. Wykonaj to ćwiczenie na obie strony w trakcie krótkiej przerwy w pracy. Jeżeli po długim siedzeniu odczuwasz ból lub dyskomfort na poziomie kolan, który nasila się podczas wstawania z krzesła, postaraj się rozruszać je przed każdym podniesieniem się. Wykonaj kilkanaście ślizgów stopą po podłożu, raz jedną, raz drugą nogą. Spróbuj wykonać kilkanaście powtórzeń co dwadzieścia trzydzieści minut lub przed każdym wstaniem z krzesła. Jeżeli odczuwasz dyskomfort lub ból z przodu kolana, nasilający się po bezruchu przy wstawaniu z krzesła lub na przykład przy chodzeniu po schodach, spróbuj zadbać o elastyczność mięśni z przodu uda. Złap się za stopę z tyłu, złącz kolana oraz wypchnij do przodu biodro. Utrzymaj tą pozycję przez około trzydzieści czterdzieści sekund i powtórz na drugą stronę.